dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści, dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, trzysta, trzysta dwadzieścia. Cholera, ciekawe, czy można żyć bez drugiej nerki. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję płyty Asus Rampage sześć Extreme Omega, czyli najbardziej wypasiona płyta ze stajni Asusa na podstawki L G A dwa tysiące sześćdziesiąt sześć, czyli tak zwane H E D T. W tej recenzji nie zabraknie testów na dwunasto- i osiemnastoRdzeniowym procesorze, także zobaczymy, na co stać tą płytę główną pod kątem O C takich procesorów. No ale oczywiście płytę Wam pokażę, omówię, a na początek zerkniemy, co mamy wewnątrz opakowania. Na początek naklejki, cała mnogość do wyboru do koloru, gdyby kogoś z Was to kręciło. E, tutaj będzie prawdopodobnie instrukcja obsługi. Teraz sobie to wszystko tu wysypiemy. Także instrukcja obsługi z opisem wszystkich elementów na płycie głównej, przełączników, opis BIOSu, co, gdzie i jak podłączamy. dwudziestoprocentowa zniżka na Cable Mods, czyli są to przewody do, oplecione przewody do zasilaczy. E, tutaj instrukcja do karty rozszerzeń, o niej za chwilkę będę mówił, bo jest też w komplecie do podłączenia wentylatorów. E, Badge na obudowę R O G, czy jak to woli Republic, Republic of Gamers. No i podkładeczka pod browarka, proszę bardzo, przyda się. E, tutaj tak, śrubki z tego co widzę do slotów M dwa, a w tym pudełeczku małym, jak się nie mylę, tutaj będą sterowniki. Dokładnie, czyli U S B ze sterownikami. Oczywiście proponuję Wam ściągnąć tak czy inaczej najnowsze ze strony producenta. E, kolejne śrubki do dysków M dwa, bla bla bla. O, i tu ciekawa sprawa. Tutaj płytka do slotu D I M dwa, który jest na płycie głównej. Na niej montujemy, możemy zamontować dwa dyski S S D M dwa, po jednej, po drugiej stronie z dużym radiatorem. Nie wiem, czy ja będę akurat tego używał, czy nie, bo jeszcze mam inne dwa miejsca do zamontowania dysków S S D, także zobaczymy. Kolejna szufladka. Tutaj sześć przewodów sygnałowych SATA, końcówki proste i kątowe. Przedłużka do podłączenia jakichś pasków z LEDami i kolejna, ta jest adresowalna, a ta zaraz zobaczymy, czy też jest adresowalna, czy nie, nie wiem, bo jest zamknięta. No i trzy czujniki temperatury, które możemy podłączyć pod płytę główną. I ostatnia szufladka, jeszcze nie ostatnia, bo tutaj coś pod spodem będzie. Dobra, to sobie wyjmę. Przewód z końcówką sześciopinową, który podłączamy do tej karty rozszerzeń, której instrukcję Wam pokazywałem. Tą końcówkę, proszę bardzo, pyk, sobie podłączamy. Także tutaj można sobie podpiąć dodatkowo jeszcze sześć wentylatorów czteropinowych, podświetlenie R G B, natomiast nie mamy żadnego wyjścia z podświetleniem adresowanym. No i do tej płytki jeszcze podpinamy kolejny przewód, który którego drugą końcówkę podpinamy pod płytę główną. I jeszcze sztywny mostek H B S L I. H B oczywiście oznacza High Bandwidth. No i ostatnia szufladka, a tutaj mamy antenę do Wi-Fi. Jak widać na bogato, ale nie powinno to nikogo dziwić w tej półce cenowej. A teraz zapraszam Was już na prezentację samej płyty. Zaczniemy od rzeczy najważniejszej, czyli sekcji zasilania szesnastofazowa. V R M-y są to I R trzydzieści pięć pięćdziesiąt pięć, czyli najwyższa półka. Sekcja chłodzona jest dwoma radiatorami. Jeden ten duży na górze. Dodatkowo posiada on jeszcze dwa wentylatory, które załączą się tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba. I drugi radiator w tym miejscu, zaraz koło wyjścia na tyle płyt, znaczy koło tylnych wyjść płyty głównej, i te dwa radiatory połączone są ze sobą rurką cieplną. Jeżeli chodzi o zasilanie procesora, są tutaj dwie kostki ośmiopinowe. Wiadoma sprawa, że w takich płytach jest to konieczne, zwłaszcza jak chcecie podkręcać jakiś osiemnastordzeniowy procesor. Na brzegu płyty mamy dwa wyjścia czteropinowe do podłączenia wentylatorów na chłodzenie procesora, poniżej możliwość podpięcia podświetlenia R G B. Nie jest to wyjście adresowane, takie znajduje się na dole płyty, później Wam pokażę. Dwa przełączniki, jeden do ciekłego azotu, tak zwany slow mode, a drugi tylko i wyłącznie dla magików, techników z serwisu Asusa, także tego drugiego <laughs> nie dotykamy. Kostka dwudziestoczteropinowa do zasilania płyty głównej, koło kostki zaraz punkty pomiarowe do najważniejszych napięć. To się może przydać, jeżeli ekstremalnie chcecie kręcić Wasz procesor. Pod kostką dwudziestoczteropinową jest wyjście U S B trzy zero typu C na przedni panel obudowy. Zaraz pod nim możliwość podłączenia wentylatora, czy też wentylatorów o bardzo wysokim amperażu. To wejście jest również, znaczy może być kontrolowane za pomocą BIOSu, czy też softu. Poniżej mamy wyjście U S B trzy zero na przedni panel obudowy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, sześć portów SATA i również porty U dwa. Zaraz pod portami U dwa możliwość podpięcia przepływomierza. Dobrze chyba to wypowiedziałem. Mamy również dwa czujniki do mm, sprawdzenia temperatury cieczy, jak i również do mm, właśnie sprawdzenia przepływu cieczy w samym układzie i możliwość podpięcia pompy. E, dalej, przycisk do zmiany między BIOSami, bo ta płyta posiada dual BIOS. No to oczywiście może się przydać, zwłaszcza jak coś pójdzie źle przy flaszowaniu BIOSa. E, dwa wejścia czteropinowe, jedno do podpięcia pompy, a drugie do podpięcia jakiegoś wentylatora z obudowy. Dwa wyjścia R G B, znaczy do podłączenia R G B, jedno adresowane, drugie nie. E, kolejne wyjście U S B trzy zero na przedni panel obudowy, dwa wyjścia wewnętrzne U S B dwa zero. To również się przydaje, gdybyście chociażby używali jakiegoś coolera I O, które potrzebuje podłączenia właśnie tego U S B dwa zero do sterowania softem. Tutaj zaraz nad wyjściem U S B trzy zero jest przełącznik do Memory OK, także jeżeli macie jakieś pamięci, które nie chcą zbytnio Wam banglać z tą płytą główną, to możecie sobie wymusić, żeby płyta automatycznie ustawiła odpowiednie ich parametry. Dalej, kolejne wejście do podłączenia wentylatora czteropinowego z obudowy. Jest również, znaczy są również dwa przyciski. Jeden to jest Retry Button, a drugi jest to przycisk Safe Mode. Retry Button, jeżeli podkręcicie za mocno i przycisk Reset na płycie Wam już nie działa, czy też w obudowie, warto użyć tego przycisku i wtedy płyta postara się zbutować jeszcze raz na tych samych ustawieniach komputer. Jeżeli to się nie uda, to wtedy przydatny będzie właśnie przycisk Safe Mode, czyli płyta zbutuje się na bezpiecznych ustawieniach procesora, pamięci i tak dalej, i tak dalej. Przyciski wbudowane na płytę, czyli Reset i Power, wejście do podłączenia końcówki Molex.
pod płytę główną, gdybyście używali powiedzmy trzech bardzo mocnych kart graficznych. Układ dźwiękowy na płycie Supreme F X z najwyższym możliwym kodekiem, czyli S dwanaście dwadzieścia. Na tylnym panelu wyjść płyty głównej jak widać bogato, do tego jest zaślepka już wbudowana na płytę, nie musimy jej instalować osobno w obudowie. Na górze mamy dwa przełączniki, jeden do resetu BIOSu, drugi do tak zwanego BIOS flashback, czyli możecie zupgrade'ować sobie BIOS na tej płycie głównej bez konieczności nawet wkładania procesora czy też pamięci na płytę. Wystarczy płytę tylko zasilić. I to wszystko. Jest to bardzo przydatne, gdybyście mieli nieudany powiedzmy update BIOSu wcześniej, to za pomocą tego możecie sobie waszą płytę, że tak powiem, uratować. Dalej, wbudowana oczywiście karta sieciowa Wi-Fi, także mamy dwa wejścia do anteny, aż dwanaście portów U S B trzy zero, z czego jedno typu C, dwie karty sieciowe, no i oczywiście wyjścia do karty dźwiękowej, dodatkowo te wyjścia są podświetlane. Wróćmy jeszcze na chwilę na górną część płyty głównej. Tutaj jest ten slot D I M dwa do montażu karty rozszerzeń, gdzie montujemy dyski M dwa. No i oczywiście banki pamięci sztuk osiem, wsparcie dla Quad Channel, socket, w którym montujemy procesor, tego chyba Wam nie trzeba tłumaczyć. Na płycie znajdują się cztery sloty P C I Express, z czego dwa pierwsze działają z szybkością razy szesnaście, ostatni razy osiem i ten razy cztery. Pod tą pokrywą, która jest montowana na cztery śrubki, znajdują się miejsca na montaż dwóch dysków M dwa. Oczywiście są tutaj pod spodem thermal pady, także będzie ta płytka te dyski również chłodziła. No i oczywiście radiator chipsetu z podświetleniem R G B. Tutaj macie logo, podświetlane logo Republic of Gamers. I jeszcze jedna rzecz, na tej osłonie tylnych wyjść na płycie głównej znajduje się wyświetlacz z kodami błędów. I zerknijmy sobie jeszcze na tył płyty głównej. Tutaj po jednej stronie mamy backplate, który raz, że usztywnia całą konstrukcję płyty, bo jest to płyta Extended A T X, a dwa, że pomiędzy backplate'em a płytą mamy pasek z podświetleniem R G B. I dodatkowo jeszcze sekcja zasilania posiada radiator, tak będzie lepiej widać, który ją dodatkowo chłodzi. Oczywiście pomiędzy radiatorem a sekcją są thermal pady. A teraz kilka słów na temat najważniejszy, czyli jak ta płyta radzi sobie z podkręcaniem procesora. Bo wiadomo sprawa, że nie kupuje się takiej płyty po to, żeby działać na stokowych zegarach. Ja posiadam procesor siedem dziewięćset dwadzieścia X, czyli dwanaście rdzeni, dwadzieścia cztery wątki, który podkręciłem na tej płycie na cztery i cztery dziesiąte gigaherca z napięciem jeden przecinek dwanaście woltów. Przy czym pamięci RAM są to Corsair Dominator Platinum R G B, działały z szybkością trzy tysiące sześćset megaherców i opóźnienia to C L szesnaście, T R F C czterysta jeden i Command Rate jeden T. Po ponad półgodzinnym obciążaniu programem Prime dziewięćdziesiąt pięć z testem Small F F T, czyli najbardziej obciążającym procesor, na sekcji zasilania nie widziałem więcej jak pięćdziesiąt stopni Celsjusza, czyli naprawdę bardzo niskie wartości. Tutaj z pewnością też zasługa tych dwóch wentylatorów czterdziesto milimetrowych, które zainstalowane są na radiatorze sekcji zasilania. A jak ta płyta poradzi sobie z podkręcaniem procesora siedem dziewięćset osiemdziesiąt X E, czyli osiemnaście rdzeni trzydzieści sześć wątków? Ja wprawdzie nie posiadam takiego procesora, ale dzięki uprzejmości Konrada z Extreme Hardware będziecie mogli zobaczyć, jakie wartości udało mu się na tej płycie, na takim procesorze wykręcić. Dodatkowo Konrad powie Wam jeszcze kilka istotnych rzeczy na temat ustawień w BIOSie, na temat taktowania pamięci i również porówna tą też płytę do jej poprzednika, czyli Rampage sześć Extreme bez dopisku Omega. Także oddaję głos Konradowi.
Cześć, z tej strony Konrad, ekipa Extreme Hardware. Witam widzów Blacka, jak i samego Blacka.
Dzięki, Blacku, za zaproszenie do Twojego materiału poświęconego Rampage'owi Extreme Omedze. Tak swoją drogą świetna płyta, najlepsza płyta główna na mm, podstawkę L G A dwa tysiące sześćdziesiąt sześć, o czym powiem w dalszej części tego materiału. Przechodząc do rzeczy, zacznijmy od tego, jak poustawiać na przykładzie osiemnastorodzeniowego trzydziestosześciowątkowego Behemota i dziewięć siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt X E. Tutaj jest akurat procek delidowany, jest to Select, bardzo dobra sztuka swoją drogą. Pokażę Wam, od czego trzeba zacząć, żeby na przykładzie tego procka, jak i Rampage'a Extreme sześć odpowiednio procesor podkręcić do w pełni stabilnego, do w pełni stabilnej wartości cztery i sześć gigaherca na wszystkich osiemnastu rdzeniach oraz podsystem pamięci Mesh. Ok, zaczniemy od tak ważnej funkcji. Tutaj wyłączamy Asus Multicore Enhancement. Zawsze musi być na off w czasie e, overclockingu. Generalnie zalecam również mm, dawanie offsetów dla instrukcji A V X na minus dwa albo minus trzy. Ja na ten moment w ogóle tego nie wyłączam, bo chłodzenie radzi sobie w zupełności tak, że jest w stanie poskromić tenże procesor. Sync all cores, czyli synchronizujemy wszystkie rdzenie, tak by każdy, w tym wypadku z osiemnastu rdzeni, po prostu pracował z częstotliwością cztery i sześć gigaherca. Tutaj minimum i maksimum C P U cache ratio to jest właśnie mesh, o którym mówiłem. Ten parametr jest niezmiernie istotny, jeżeli chodzi o wydajność całej platformy. Defaultowo na i dziewięć lata w zakresie dwa i cztery gigaherca, także trzy i jeden w tym wypadku jest to naprawdę spory overclocking. I co jest bardzo istotne akurat dla tego napięcia, przejdźmy teraz do napięć, żeby miało to ręce i nogi. Dla napięcia C P U Cache Voltage dajemy przykładowo jeden, jeden dwadzieścia pięć, w tym wypadku akurat do wartości trzydzieści jeden mesh w zupełności starcza. I też bardzo istotne, nie przekraczajcie tego napięcia powyżej jeden, powyżej wartości jeden przecinek dwa wolta, ponieważ bardzo podgrzewa sam procesor i też jest zbędne. Tutaj jak widzicie C P U Core Voltage Override, czyli ja akurat używam, nie używam żadnych offsetów, nie używam adaptive i innego badziewia, bo po prostu tego nie lubię. Jak robię O C, to zawsze, że tak powiem, wszystko ustawiam na sztywno, bo też liczy się dla mnie jak największa wydajność. I teraz bardzo istotna rzecz. Mówimy tutaj o procesorze osiemnastorodzeniowym podkręconym do wartości cztery i sześć gigaherca i możecie zobaczyć, że napięcie jest niezwykle niskie. Mamy tutaj wartość jeden przecinek jeden osiemdziesiąt pięć wolta, gdzie ta sztuka generalnie do takich, do takiego O C potrzebuje jeden przecinek jeden siedemdziesiąt pięć. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć parametr Anchor Voltage Offset. Jest to parametr, który polecam ustawiać w zakresie od zero przecinek trzysta do zero przecinek czterysta w momencie, kiedy chcemy stabilizować pamięci. Często to pomaga na problem, który przykładowo Rampage Omega bądź Rampage Extreme sześć e, objawia na swoim wyświetlaczu L E D-owym jako magiczne A F Memory Detect, czyli mamy problem z bootowaniem pamięci. Razem z tym parametrem oraz po, e, z V C C O Voltage oraz Agent Voltage, to są bezpośrednio parametry, te dwa parametry są odpowiedzialne za O C pamięci. Dzięki odpowiedniej kalibracji tych napięć jesteśmy w stanie ustabilizować pamięci naprawdę wysoko. I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o bootowanie właśnie platformy. Polecam w momencie, kiedy chcecie, jeżeli macie jakieś problemy ze stabilizacją pamięci, zwiększyć napięcie Boot Voltage System Agent i V C C O Boot Voltage, trzymając zakres taki, by tutaj te, mm, e, przykładowo Agent Voltage mamy na jeden jeden osiemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o, o boot, a V C C O na jeden jeden osiem. E, uważajcie na to, żeby, że tak powiem, te wartości nie były zamienione, bo może to doprowadzić do degradacji kontrolera pamięci, czyli I M C w procesorze. Jedno z absolutnie najbardziej, e, istotnych napięć na platformie X dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć to input voltage. Zalecam zawsze trzymać na w zakresie powiedzmy jeden dziewięćdziesiąt pięć do nawet dwa zero pięćdziesiąt. Osobiście trzymam na dwa wolty. Dlaczego? Ponieważ jeżeli poniżej, e, powiedzmy zakresu jeden dziewięćdziesiąt pięć mamy to napięcie, to występuje na tej platformie tak zwany phantom throttling. Objawia się to w taki sposób, że procesor przykładowo, mm, pracuje z częstotliwością cztery i pół gigaherca, natomiast w momencie, kiedy mamy bardzo duże z-, zapotrzebowanie na jego wykorzystanie, na wykorzystanie jego mocy, e, ma miejsce zrzucanie taktowań, którego nawet nie widać na O S D. Ok, wejdźmy teraz w zakładkę External D G Power Control. To jest zakładka odpowiedzialna za wyłączanie limitów T D P. Polecam L L C, czyli Load Lane Calibration, na level sześć, level siedem, do konkretnego O C, tak żeby procesor nie miał tak zwanych V-dropów na, e, inpucie i na V-core. Tutaj mamy C P U Current Capability, czyli tak zwane wyłączanie O C P. E, Na Rampage'u Omedze oraz Extreme sześć można nawet, e, załadować dwieście czterdzieści procent. Ja zazwyczaj używam dwieście do dwustu czterdziestu procent do jakichś mocniejszych benchy, przy przykładowo O C do cztery i osiem gigaherca. Jeszcze ważniejszą rzeczą związaną z limitami T D P jest zakładka Extreme Tweaker i Internal C P U Power Management. E, Intel Speed Step Technology zawsze na Disable, tak samo jak wszelkie st-, em, stany C i tak dalej, tak żeby procesor nie zrzucał nam absolutnie, mm, taktowań ani napięć. I teraz bardzo ważna tutaj zakładka Long Duration Package, e, i, i Short Duration Package. Tutaj ustawiamy limity T D P, takie można powiedzieć szalone wręcz. E, ładujemy na maksa, czyli cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć, tutaj walimy sto dwadzieścia siedem, cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć i tysiąc dwadzieścia trzy. Tego używamy do bicia rekordów, do benchowania, do renderingu, jeżeli mamy odpowiednie chłodzenie, nie cackamy się, te procesory to czołgi, płyty również są w stanie to wszystko znieść. Natomiast zaraz dowiecie się o tym, gdzie Rampage Extreme sześć, co mnie osobiście bardzo zdziwiło, poległ względem Rampage'a Omegi, który jest absolutnym rzeźnikiem. Kolejna sprawa. Timingi pamięci. Ja nigdy nie używam X M P. E, Te moduły, które, które tutaj latają, to są akurat pamięci cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców przy C L dziewiętnaście. Natomiast, żeby uzyskać takie, mm, taktowania i timingi, no bardzo mocny kontroler pamięci, czyli I M C w procesorze musi się znajdować. To też jest bardzo istotny element. Więc poustawiałem sobie wszystko ręcznie. Tak jak mówiłem, pamięci latają na cztery tysiące megaherców, timingi ręcznie wbite siedemnaście, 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 trzydzieści siedem, przy Command Rate T jeden, to jest bardzo istotne, szczególnie dla platform H E D T, ale na main-, na mainstreamach też swoje robi. Reszta timingów Ręcznie poustawiana. Jeśli chodzi o napięcie V C C i o System Agent, nie wolno na tej platformie przekraczać zakresu jeden przecinek dwa wolta. Akurat tutaj mi ten cholerny mój Rampage pokazuje jeden przecinek dwa szesnaście, ale walić to. Ręcznie jest ustawione na jeden przecinek jeden siedemdziesiąt pięć i tego się trzymajmy. Dlaczego? Ponieważ raz, że to bardzo podgrzewa procesor, a dwa, na platformie H E D T jest po prostu niebezpieczne. Może doprowadzić do dość szybkiego e, uszkodzenia kontrolera pamięci. Jeśli teraz chodzi o to, jakie główne różnice mamy między Rampage'em Extreme sześć a Rampage'em Omega, to przyznam szczerze, że niedawno jak testowałem e, swojego Rampage'a Extreme sześć versus Omega, na tym samym oczywiście procesorze, ten, ten sam egzemplarz, ta sama sztuka i powiem w ten sposób. Jeżeli chodzi o maksymalny stabilny O C i o maksymalnym stabilnym O C, jeżeli mówię, to chodzi mi o coś takiego, gdzie mamy wyłączane absolutnie wszystkie limity T D P i procesor śmiga w najbardziej obciążających go programach na sto procent mocy, gdzie ten procek przy wartości cztery i sześć gigaherca oraz napięciu jeden przecinek jeden osiemdziesiąt pięć wolta V-Core oraz input dwa zero żre, ładnie mówiąc, bo inaczej się tego nazwać ładnie nie da, około sześćset pięćdziesiąt watów. Sam procesor, więc wyobraźcie sobie, jak są to prądożerne bydlaki i czego wymagają od płyty. No i uwaga, Rampage Extreme sześć mający sekcję zasilania złożoną z ośmiu modułów I R trzy pięć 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 oraz dublera nie był w stanie podołać, em, taktowaniu cztery i siedem gigaherca przy napięciu jeden przecinek dwadzieścia dwa wolta. Płyta wyłączała się pomimo, mm, zabawy ze wszelkiego rodzaju kalibracjami napięć, gdzie Omega posiadająca I R trzy pięć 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 razy szesnaście bez dublerów, czyli powiedzmy tutaj ośmiofazowa sekcja zasilania z dublerami versus szesnastofazowa sekcja, mm, na Omedze, pozwalała mi na w pełni stabilne O C do tej wartości cztery i siedem gigaherca bez absolutnie żadnych problemów, jeśli chodzi o shutdown. Jedną z najważniejszych różnic, e, pomijając kwestię samego rozbudowania sekcji zasilania na Rampage'u Extreme sześć Omega versus Rampage Extreme sześć w wersji wcześniejszej, e, jest chłodzenie tejże sekcji. Otóż przykładowo Rampage Extreme sześć bez, e, aktywnego chłodzenia albo chłodzenia cieczą w tym wypadku, mm, nie radził sobie z mocno podkręconymi, e, procesorami powyżej czternastu rdzeni. Mm, Przykładowo i dziewięć siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt X E kręcony do wartości cztery i sześć gigaherca szybko gotował sekcję do około stu dziesięciu do stu piętnastu stopni, powiedzmy po dwudziestu minutach wygrzewania chociażby w Real Benchu, bo tutaj Omega bez odpalania nawet wentylatorów, które mają zakres regulacji od zero R P M do jedenastu tysięcy R P M, to radiator na sekcji zasilania, e, pasywnie pozwala chłodzić procki, m, takie jak siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt X E kręcony nawet do tych wartości cztery i siedem gigaherca. Po, przy długim obciążeniu, e, Jakieś sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt stopni to jest maks, co widziałem w czasie długotrwałych testów bez odpalonych wentylatorów. Przy zakresie R P M około pięć tysięcy to było jakieś czterdzieści osiem do pięćdziesięciu pięciu stopni, także no naprawdę, e, sekcja jest bardzo chłodna, gdzie Rampage Extreme sześć z monoblokiem, czyli schłodzoną cieczą sekcją, osiąga zakres około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu stopni na V R M, także no Omega jest, e, bezdyskusyjnym zwycięzcą i tutaj całkowicie Rampage Extreme sześć w kwestiach zarówno chłodzenia V R M, jak i rozbudowy V R M, jak i O C, e, długotrwałego przy pełnym poborze, e, prądu powyżej pięciuset watów z procesora całkowicie deklasuje, e, Rampage Extreme sześć. Pozdrawiam wszystkich, mam nadzieję, że z tego materiału wyciągnęliście dla siebie dłu-, e, dużo rzeczy. Jak zwykle popłynąłem, ale jak zaczynam gadać o sprzętach, to nie da się inaczej, także mam nadzieję, że Blacku nie będzie sobie włosów z głowy rwał, tylko da radę elegancko to wszystko zmontować. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji kanału Blacka, bo według nas jest to gość, który robi fenomenalną robotę w segmencie, który, że tak powiem, ogarnia, jeśli chodzi o sprzęty, a zna się no, bardzo dobrze na swojej robocie. Zapraszamy również na, zapraszam również na nasz kanał, czyli na Xtreme Hardware. E, U nas macie testy bardzo unikalne, jak chociażby trzy Tytany, trzy Tytany X P versus cztery Tytany X P, wszelkiego rodzaju bardzo hardkorowe konfigi, nawet czterema R T X-ami dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, bicie rekordów, azotowanie i tak dalej. Także pozdrawiam serdecznie, no i zapraszam do kolejnych materiałów Blacka, jak i naszych, jak i naszych. Cześć!
Moi drodzy, wydaje mi się, że wszystkie najważniejsze aspekty dotyczące tej płyty głównej zostały w tym filmie omówione i wyczerpane. Jak widać, płyta wręcz stworzona do overclockingu, niestraszne są jej osiemnastordzeniowe. Rewelacyjna wręcz sekcja zasilania. Oczywiście sekcja to nie wszystko, bo ta płyta oferuje sporo innych jeszcze możliwości, chociażby montaż czterech dysków na sloty M dwa, z czego jeden z nich, warto o tym dodać, może być tylko na interfejs SATA. Duże możliwości, jeżeli chodzi o wyjścia na tylnym panele płyty, na tylnym panelu płyty głównej, sporo portów U S B, dwie karty sieciowe, jedna dziesięciogigabitowa, druga jednogigabitowa. Oczywiście podświetlenie R G B, ale co ważne, nieinwazyjne, nie bardzo rzucające się w oczy. Ja wprawdzie miałem problem na tej płycie z Aurą Sync, ale pomogło zainstalowanie starszej wersji, dokładnie to jest chyba bodajże wersja jeden zero sześć siedemnaście. Także gdyby ktoś tą płytę kupował, miał problemy z podświetleniem R G B, to proponuję ściągnąć właśnie tą wersję Aura Sync. Płyta nie jest tania, bo kosztuje około trzy tysiące złotych i w tej cenie spokojnie można złożyć średniej klasy komputer, ale umówmy się, nie jest to płyta dla każdego, jest to płyta dla entuzjastów, dla osób, które chcą wycisnąć ostatnie soki ze swoich procesorów. Jeżeli ktoś płaci za procesor dziesięć tysięcy złotych, to nie będzie problemem dla takiej osoby zapłacenie trzech tysięcy za płytę główną, która w tym wypadku akurat jest bardzo istotnym elementem. Linka do niej macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Ja dziękuję Konradowi za to, że pokazał Wam możliwości O C osiemnastorodzeniówki na tej płycie głównej, bo ja nie byłem w stanie tego zrobić. Także dzięki, Konrad. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.